23. rocznicę powołania Straży Granicznej uczciła kadra i pracownicy Ośrodka Szkoleń Specjalistycznych SG w Lubaniu. W komendzie szkoły odbył się uroczysty apel, podczas którego w obecności wielu znamienitych gości, funkcjonariusze i pracownicy ośrodka otrzymali medale, odznaczenia, wyróżnienia i awanse na kolejne stopnie służbowe.
Bardzo serdecznie witam pułkownika profesora doktora habilitowanego Mariusza Doktora.
Komendant Lubańskiej Szkoły Straży Granicznej podkreślił znaczenie tej formacji w systemie bezpieczeństwa państwa i podziękował swoim podwładnym za wzorowo pełnioną służbę.
Dziś obchodzimy 23. rocznicę powołania naszej formacji. 16 maja 1991 roku Straż Graniczna przejęła odpowiedzialność za ochronę nienaruszalności granicy państwowej. 23 lata służby to czas, który przyniósł wiele zmian dla naszego kraju. I tak jak zmieniała się Polska, tak też zmieniała się Straż Graniczna, dostosowując swoje struktury i zadania do nowych warunków. W tym roku obchodzimy również dziesięciolecie wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Data ta jest osią historii formacji i określa kierunki rozwoju i działania Straży Granicznej. To właśnie na Polsce spoczęła odpowiedzialność za skuteczną ochronę najdłuższego odcinka lądowego zewnętrznej granicy wspólnot europejskich. W chwili wstąpienia do Unii Europejskiej Straż Graniczna była już nowoczesną formacją ochrony granic, nie ustępując bardziej doświadczonym organizacjom państw europejskich. Wstąpienie do Unii Europejskiej nie zatrzymało jej rozwoju, a zgodnie z traktatem akcesyjnym został wyznaczony kolejny cel – wstąpienie do strefy Schengen, które nastąpiło w grudniu 2007 roku. Od tego momentu należało formację przygotować, reorganizując jej struktury i zadania, a następnie przekształcić tak, aby skutecznie wykonywać zadania wynikające z przynależności do europejskich struktur. Skutkiem tych zmian jest m.in. ustawa o cudzoziemcach, która weszła w życie dokładnie w 10. rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Zgodnie z jej postanowieniami Straż Graniczna stała się w pełni formacją graniczno-migracyjną, a do katalogu jej zadań dołączono m.in. zwalczanie handlu ludźmi i niewolnictwa. To właśnie na naszych wykładowcach spoczywa odpowiedzialność za przygotowanie kadry do wykonywania ustawowych zadań Straży Granicznej w zakresie problematyki postępowania z cudzoziemcami. Kolejny jubileusz powołania Straży Granicznej skłania do krótkiej refleksji. Dynamiczne zmiany naszej formacji zarówno w zakresie zabezpieczenia logistycznego, jak i organizacji służby znalazły też swoje odbicie tu w naszym ośrodku. Ciągłe prace modernizacyjne prowadzone na terenie kompleksu koszarowego służą zapewnieniu jak najlepszych warunków bytowych słuchaczom naszych szkoleń. Natomiast gwarantem zdobycia specjalistycznej wiedzy jest wykwalifikowana kadra dydaktyczna, która jeszcze do niedawna wykonywała ustawowe zadania Straży Granicznej, pełniąc służbę na pierwszej linii w placówkach Straży Granicznej. Dzisiaj swoją wiedzą i doświadczeniem dzieli się z tymi, którzy rozpoczynają przygodę z zielonym mundurem.
Ośrodek rozszerza także bogatą gamę działalności międzynarodowej, m.in. z agencją Frontex w ramach podpisanego porozumienia o ustanowieniu naszej szkoły Akademią Partnerską oraz podejmując współpracę z takimi instytucjami jak IOM i OBWE oraz ośrodkami szkolenia krajów sąsiednich. Drodzy słuchacze, przed Wami jeszcze egzaminy kończące kilkumiesięczny cykl szkolenia podstawowego i podoficerskiego. Wierzę, że miesiące spędzone w naszym ośrodku ocenicie jako czas niezwykle pozytywny w Waszych dalszych karierach zawodowych. Wszystkim Wam życzę, aby spełniły się Wasze marzenia, a plany, jakie wiążecie z dalszą służbą, przybierały realne kształty. Funkcjonariuszki i funkcjonariusze, przed nami kolejne trudne i odpowiedzialne zadania. Życzę, by ten czas intensywnej i mozolnej służby przyniósł Wam bogate doświadczenia, które będą podstawą do dalszego rozwoju zawodowego, a przede wszystkim zainspirują do nowych pomysłów w działalności dydaktycznej. Ciepłe słowa i szczególne gratulacje kieruję także do wszystkich, którzy otrzymają dziś wyróżnienia i awanse. Są one potwierdzeniem Waszej wzorowej służby i pełnego zaangażowania w realizację powierzonych Wam zadań. Za tę pracę ogromnie Wam dziękuję. Marszałka województwa
Za służbę ojczyźnie funkcjonariuszom w imieniu wojewody dolnośląskiego podziękowała wicewojewoda Ewa Mańkowska.
Jerzego Czarneckiego, starostę
Z okazji Święta Straży Granicznej chciałabym wyrazić słowa szacunku i bardzo Państwu wszystkim podziękować. Wszystkim pracownikom straży. Jestem w pełni świadoma ogromnej wagi zadań, jakie na Państwa zawodzie ciążą. Jestem dumna z faktu, że mogę brać udział już drugi raz w Państwa święcie. Uroczyście obchodzone Święto Straży Granicznej stwarza okazję do podkreślenia jej ogromnego znaczenia dla bezpieczeństwa naszego kraju. Szanowni Państwo, ostatnie lata spowodowały, że na barki funkcjonariuszy spadło dużo nowych obowiązków. Wstąpienie naszego kraju do strefy Schengen nałożyło na Straż Graniczną wiele nowych, dotąd nieznanych zadań, w szczególności w postaci ochrony szlaków komunikacyjnych o znaczeniu międzynarodowym. Straż Graniczna przeprowadziła i nadal prowadzi szereg przedsięwzięć mających na celu przystosowanie metod działania i struktury organizacyjne do nowej rzeczywistości, gdzie wiele zagrożeń jest zupełnie inaczej definiowanych niż kilkanaście, nawet kilka lat temu. Jestem przekonana, że pamiętając o swojej misji dzięki zaangażowaniu, determinacji i profesjonalizmowi w działaniu, Straż Graniczna sprosta wszystkim postawionym przed nią wyzwaniom.
Gorąco witam pana Jurgena Kellera, kierownika inspekcji naczelnika Wydziału Pograniczy Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu.
Gratulacje z okazji Święta Straży Granicznej złożył funkcjonariuszom starosta lubański Walery Czarnecki.
Zacznę od gratulacji dla tych, którzy dzisiaj zostali awansowani na nowe stopnie, dla tych, którzy zostali odznaczeni, wyróżnieni medalami i odznaczeniami. I chciałem Wam podziękować.
I chciałem Wam podziękować za to, co czynicie dla ziemi lubańskiej. Chciałem podziękować za współpracę pana komendanta i komendy tutejszego ośrodka z lokalnymi samorządami. A Wam wszystkim życzyć, aby ten pobyt tu w Lubaniu i proces szkolenia przebiegał jak najpozytywniej dla Was i zakończył się maksymalnie możliwym dla Was sukcesem.
Rzecznik ośrodka podpułkownik Joanna Woźniak podkreśliła, jak ważnym świętem dla każdego pogranicznika jest co roku rocznica powołania Straży Granicznej.
Dziś obchodzimy w naszym ośrodku 23. rocznicę powstania Straży Granicznej. Każdy jubileusz skłania do refleksji. W tym roku przypada również piąta rocznica utworzenia Ośrodka Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu. Jesteśmy dumni, że to już 5 lat możemy szkolić nowych funkcjonariuszy Straży Granicznej, dzielić się swoim doświadczeniem, swoją wiedzą i swoją służbą.
Dla Joanny Woźniak, która kilkanaście lat służyła w Straży Granicznej, tegoroczne obchody Święta Pograniczników to ostatnia uroczystość w jej karierze.
I na mnie przyszedł czas pożegnania. Po blisko 17 latach służby tutaj, na początku w Łużyckim Oddziale Straży Granicznej, a obecnie w Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu podjęłam decyzję o pożegnaniu się z mundurem. Przede mną nowe wyzwania już w życiu cywilnym. Za ten czas chciałabym wszystkim Państwu serdecznie podziękować. Podziękować za to, że zawsze byliście z nami, że kibicowaliście funkcjonariuszom w Zielonych Otokach. Myślę, że dawaliśmy też dowód tego, że nie jest nam społeczność Lubania obojętna. Chociażby ostatnie akcje honorowego krwiodawstwa. Także za wszystko z całego serca dziękuję i proszę, żebyście Państwo dalej trzymali kciuki za tych, którzy tutaj zostają i dalej służą.
Uroczystość zakończyła się defiladą.